Audycja została wyemitowana na falach Radia Warszawa 106,2 FM. Raport służb. Raport służb.
Dzisiaj służby będą raportować na swój własny temat. Dlaczego? O tym za moment. Przywitam teraz naszych gości. Są nimi komisarz Jarosław Gnatowski i komisarz Wojciech Ratyński z Biura Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A w studiu także ksiądz Grzegorz Walkiewicz, dyrektor Radia Warszawa. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam.
No więc służby dzisiaj mówią na swój temat, dlatego, że zbliża się Święto Policji.
Zbliża się święto Policji. Serdecznie zapraszamy wszystkich słuchaczy Radia Warszawa w dniu jutrzejszym na Placu Zamkowym na Krakowskim Przedmieściu. Poza defiladą i promocją nowych oficerów będzie szereg atrakcji, będą występy, będą stanowiska policyjnego sprzętu, wszystkich pionów policji. Będziemy mogli się zapoznać z tym, co policjanci wykonują na co dzień, czym się zajmują. Naprawdę serdecznie bardzo, bardzo zapraszam.
Święto Policji 24 lipca. A panowie wiedzą, skąd ta data?
Wzięła się ta data od roku 1919, gdzie powołano Policję Państwową właśnie 24 lipca.
Dobrze, pierwszy egzamin zdany.
Uff.
<laughs> Ale mamy jeszcze jedno trudne pytanie, które podsunął mi ksiądz Grzegorz. Mianowicie, czy panowie wiedzą, kto jest patronem policjantów?
Oczywiście, że wiemy.
Nasz generał, prawda? Komendant główny, nie żartuję. Święty Michał Archanioł. Mam nadzieję, że drugie pytanie też zdaliśmy.
Celująco.
Tak, zgadza się. Tutaj święty Michał Archanioł patronuje także naszej katedrze świętego Floriana, przy której radio się znajduje. Stąd myślę, że dobrze by było, żebym także i ja zadał jakieś pytanie panom. Ale zanim to uczynię, to może i kilka słów, panie Olafie, o świętym Michale Archaniele, prawda?
No tak, tak, oczywiście, koniecznie.
Więc tak trochę też i spróbujemy przybliżyć świętego Michała Archanioła naszym słuchaczom. U pisarzy kościelnych uchodzi on za księcia aniołów, za archanioła, któremu Bóg powierza zadania wymagające szczególnej siły. Wstawia się u Boga za ludźmi i atrybutem tego Michała Archanioła jest ognisty miecz. Mówi się, że jest niezmordowanym mistrzem dobroci i zawsze pomaga podnieść się pokonanym. Michał stosuje reguły samotnego wojownika. Zawsze jest skłonny pomóc, załagodzić konflikt i rozwiązać kłopot. Również Michał jest aniołem, którego wierni przyzywają w walce przeciw siłom zła. Wierzą, że pomaga odnaleźć wewnętrzne światło. Ja tutaj trochę uderzę do panów w ton filozoficzny. Co dla policjanta dziś oznacza słowo bezpieczny? Na przykład mówimy o bezpiecznej drodze, bezpiecznym mieście, o bezpiecznym urlopie.
Dla policjantów ruchu drogowego bezpieczny zwykle oznacza bez ofiar, czyli każdy bezpieczny weekend oznacza jak najmniej osób rannych, a w żadnym wypadku osób zabitych w wyniku zdarzeń drogowych. W przypadku policjantów pionu kryminalnego albo pionu prewencji hasło bezpieczeństwa będzie się zupełnie z czym innym kojarzyło, bo taki policjant, który zajmuje się pionem kryminalnym, to dla niego bezpieczny będzie oznaczało bez przestępstw, bez żadnych poważnych wydarzeń, tak? Nikt nie biega z nożem, z siekierą. Dla policjanta prewencji to będzie sytuacja, kiedy nie ma żadnych interwencji w domu, kiedy rodziny normalnie funkcjonują, nie ma żadnych zgłoszeń, że tatuś przyszedł, wypił trochę więcej alkoholu i robi w domu awanturę i biega z nożem.
Generalnie stwarzanie tego poczucia bezpieczeństwa to tak naprawdę nie tylko nasza ciężka praca. Jesteśmy po to, by służyć społeczeństwu. To my jesteśmy dla społeczeństwa. My jesteśmy tymi osobami, które te poczucie bezpieczeństwa wytwarzamy nie tylko poprzez interwencję, nie tylko w momencie, kiedy już dochodzi do jakiegoś złego zdarzenia. Pamiętajmy o tym, że tak naprawdę, żeby czuć się bezpiecznie, to bardzo właśnie duża rola profilaktyki, działań, które wyprzedzają już sytuacje ekstremalne, sytuacje nieszczęść, a to wszystko jest, niestety leży po naszej stronie i staramy się to wypełniać jak najlepiej potrafimy.
A w tym minionym czasie, jeśli moglibyśmy przywołać kilka takich wydarzeń o działaniu profilaktycznym, jeśli panowie mogliby wskazać na takie ciekawe inicjatywy, które również podejmowała policja we współpracy z różnymi instytucjami.
Oczywiście szereg akcji profilaktycznych, szereg akcji związanych z bezpieczeństwem. Będę się poruszał w obrębie swojego podwórka. Bezpieczna droga do szkoły, bezpieczne wakacje, bezpieczny weekend. Wszystko to, co kreuje w społeczeństwie bezpieczeństwo na drodze. Wszystkie akcje.
Choćby pikniki, tak? Bo no właśnie, to chciałem przywołać.
Choćby piknik na Floriańskiej. Super, super impreza. Bardzo się cieszymy. Jesteśmy wdzięczni, że ksiądz Grzegorz zaproponował nam uczestniczenie w tym pikniku. Proszę mi wierzyć, bardzo dużym zainteresowaniem cieszyło się nasze stoisko. Całą wiedzę, którą posiadaliśmy na temat bezpieczeństwa, mogliśmy przekazać i maluchom, i osobom dorosłym.
Wczoraj gościem audycji Bezpieczniej w drodze z Radiem Warszawa był dyrektor organizacji Miwa Polska, ksiądz Jerzy Kraśnicki, i rozmawialiśmy z nim między innymi o tym, Że łamanie przepisów w ruchu drogowym to w zasadzie jest w jakimś sensie grzech. A mnie aż korci, żeby zapytać, czy policjantom też zdarza się grzeszyć w ten sposób właśnie.
Chyba w każdej dziedzinie życia, w każdej społeczności są tak zwane czarne owce. Oczywiście policjanci powinni dawać przykład. Policjanci ruchu drogowego powinni być tymi osobami, na których powinniśmy się wszyscy wzorować. Większe czy mniejsze grzeszki chyba zdarzają się wszystkim. Niemniej jednak pamiętajmy o tym, że w momencie, kiedy naprawdę policjant popełni rażące wykroczenie w ruchu drogowym, czy też w innej sferze życia, nie pozostaje to obojętne. Poza procedurami karnymi, jeżeli chodzi o te sprawy, poza normalnym postępowaniem w sprawach o wykroczenia, również odpowiadamy dyscyplinarnie, czyli de facto tak naprawdę odpowiadamy podwójnie za coś, co normalny śmiertelnik, normalny obywatel kończy tylko mandatem karnym.
To tak jak i w naszym przypadku, komu więcej dano, tego więcej wymagać się będzie.
Państwo być może zastanawiają się, cóż to za dziwne odgłosy dobiegają z tła, no więc musimy wyjaśnić chyba, że oprócz <laughs> naszych gości w studiu są też ich latorośle w liczbie trojga, no i chyba nie potrafią zbyt cicho i spokojnie usiedzieć w jednym miejscu. Byleby zaraz policja nie wystosowała tutaj jakichś środków opresji, środków przymusu bezpośredniego, tego byśmy nie znieśli, księże Grzegorzu, prawda?
<laughs> Zgadza się.
Tym razem dzieci nie zwiążemy.
No właśnie, ale skoro o tym już mowa, bez wątpienia części społeczeństwa policja kojarzy się właśnie z takim karzącym przedłużeniem wymiaru sprawiedliwości, tego ramienia wymiaru sprawiedliwości i środkiem opresji, a przecież to nie tylko taka rola jest policji, prawda?
Znaczy, policjant jest przede wszystkim dla społeczeństwa i o tym trzeba pamiętać. I jeżeli któryś z nas nie rozumie tego, że jesteśmy przede wszystkim po to, żeby pomagać, no to coś nie tak jest. Jeżeli ktokolwiek zwróci się do nas z jakąkolwiek prośbą, choćby ona była najbzdurniejsza, to należy po prostu jej udzielić. Mieliśmy z kolegą taką sytuację w szkole, zresztą z kolegami kilkoma żeśmy z tego tytułu się pokłócili, prawie pokłócili, bo była sytuacja taka, że policjant stoi przy skrzyżowaniu i podchodzi staruszka i go prosi o to, żeby przeprowadzić ją przez przejście dla pieszych, gdzie pali się sygnalizacja świetlna.
Prawie tak, prawie. Doszło do burzliwej dyskusji.
I oni byli oburzeni tym, że my zareagowaliśmy, super, no nie ma sprawy, proszę, wezmę panią, przeprowadzę. Więc jeżeli policjant tego nie rozumie, że jest przede wszystkim dla społeczeństwa, a nie od tego, żeby wypisywać te mandaty karne, no to z nim jest coś nie tak.
Generalnie to są już przypadki incydentalne, ten stereotyp dawnego milicjanta, słynnego pana władzy, prawda, że aż strach było się spojrzeć w jego kierunku, odchodzi do lamusa. Cieszę się niezmiernie, bo tak jak podkreślamy od początku audycji, podkreślać będziemy, jesteśmy po to, żeby służyć społeczeństwu. My jesteśmy dla ludzi, a nie odwrotnie, tak jak Tak jak dochodziło do kuriozalnych sytuacji w latach złych, w latach, gdzie tak naprawdę i policjanci, i milicjanci, i większość społeczeństwa żyliśmy zastraszeni i były to chore, niedobre czasy. Tak naprawdę pamiętajmy o tym. W momencie, kiedy będziemy mieli jakikolwiek problem, tutaj apeluję szczególnie do rodziców, do opiekunów, błagam wręcz, nie straszmy policjantem dzieci. Nie może być sytuacji, gdzie mama mówi: uspokój się, bo pan policjant, zobacz, idzie i zaraz cię zabierze.
No, to szczególnie jest zauważalne, kiedy jedzie dziecko niezapięte w foteliku. Nagle rodzice jakoś spinają się, ten fotelik zapinają i oczywiście pierwszy argument, jaki przy policjancie jest do dziecka, to zobacz, bo ci policjant zabierze, albo zobacz, bo policjant wypisze tatusiowi mandat karny.
A wręcz tak, a wręcz powinno być odwrotnie.
To nie o to chodzi.
Dziecko musi być wychowywane, musi być kształtowana w nim ta świadomość, że jak będzie samo, będzie bez rodziców, bez opiekunów, będzie mu się działa krzywda, będzie miał jakiś problem, musi wiedzieć, że ten pan w tym mundurze jest po to, żeby mu pomóc, czyli we wszystkich problemach.
Tak.
I osoby starsze, i dzieci, i wszyscy pamiętajmy o tym.
Biegnij do policjanta albo do księdza, tak?
Dokładnie tak, pamiętajmy o tym, że jesteśmy po to, żeby nie tylko nakładać mandaty karne, nie stosować już tych takich drastycznych środków, ale naprawdę jesteśmy po to, by państwu służyć i pomagać w każdej sytuacji.
Czyli rozumiem, że jeżeli ktoś zgubi się na przykład w Warszawie i podejdzie do patrolu drogówki z pytaniem o drogę, to tu też pomoc zostanie mu udzielona.
To dostanie mandat, że nie ma planu w Warszawie. Nie, żartuję. Żartuję na wesołą nutę oczywiście dzisiaj. Tak, oczywiście tak, każdy bez względu na to, z jakiego miasta pochodzi, czy też rodowity warszawiak, czy też osoba przyjezdna. Oczywiście, że tak, jak najbardziej.
Tylko też nie przesadzajmy, tak? Jeżeli przyjechaliśmy do Warszawy na tydzień albo na 2 tygodnie, to może warto było pójść kupić w kiosku tą mapę za 10 zł i sobie jakoś radzić, tak?
Ale oczywiście, jeżeli będzie ktoś borykał się z problemem, takim, tak
Ale przejeżdża przez Warszawę i potrzebuje z niej wyjechać, to
naprawdę uważamy za jakiś śmieszny problem, naprawdę nie bagatelizujemy żadnego pytania, żadnego problemu, jesteśmy otwarci, żeby pomagać wszystkim.
A więc myślę, że warto, abyśmy też budowali w sobie taką postawę zaufania, jednym słowem. I tego również mamy uczyć dzieci, do tego mamy również kształtować młodzież, bo tak jak właśnie jest ze świętym Michałem, on ma dawać wsparcie wszystkim, którzy znajdują się w ucisku, jest też dawcą cierpliwości i szczęścia, a to szczęście w wymiarze społecznym jest wtedy, kiedy każdy z nas wie, jaką drogą idzie.
Dokładnie, dokładnie. I tym bardziej cieszymy się niezmiernie, że żyjemy w takich czasach, w takim kraju, gdzie i policjant, i ksiądz możemy ręka w rękę służyć społeczeństwu i naprawdę dużo dobrego wnosić.
Ja też korzystając z okazji chciałbym podziękować tutaj panom za zaangażowanie się w tę audycję Raport Służb. I jak sama nazwa tej audycji wskazuje, mówimy o tych, którzy służą człowiekowi. A więc starajmy się też dziękować, zwłaszcza wtedy, kiedy kiedy przychodzą właśnie takie uroczystości jak Święto Policji, ale nie tylko. Także starajmy się okazywać wdzięczność w każdej sytuacji, w której ta pomoc policji, czy też służby medycznej, czy też straży pożarnej jest skuteczna.
Oczywiście dziękujemy serdecznie, dziękujemy za propozycję współpracy. Mamy nadzieję, że będzie to długotrwała współpraca, bo tak jak przed anteną rozmawialiśmy, naprawdę czujemy się tutaj jak w domu. Proszę mi wierzyć, to nie jest przysłowiowe lanie wody. Mamy okazję być w różnych stacjach radiowych, kontakt z mediami mamy i proszę Państwa, takiego klimatu jak w Radiu Warszawa, wierzcie mi, nie ma nigdzie.
Czy generalnie każde miejsce, a szczególnie to, tak jak tutaj kolega powiedział, jest dobre, aby rozmawiać na temat bezpieczeństwa i jeżeli uda nam się tymi naszymi spotkaniami ocalić przynajmniej jedno istnienie ludzkie na drodze, to dla nas będzie niesamowity sukces.
I najważniejsze, że z audycji ksiądz dyrektor jest zadowolony. <laughs>
Bardzo dziękuję za to spotkanie. Naszymi gośćmi byli komisarz Jarosław Gnatowski i komisarz Wojciech Ratyński z Biura Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji. W rozmowie uczestniczył również ksiądz Grzegorz Walkiewicz, dyrektor Radia Warszawa oraz w tle trójka sympatycznych przyszłych słuchaczy Radia Warszawa.
Dziękujemy
Dziękujemy.
Dziękujemy.
serdecznie.
Dziękuję.
Raport służb. Audycja została wyemitowana na falach Radia Warszawa 106,2 FM.